Para pa pa pa. Ale ja zdziedziale wyglądam fajnie.
O, śliniaczek.
Oh yeah, baby! Oh yeah! Oh!
Ja mam potężne 65 kilo, kurwa.
Kocham jeść, kocham jeść, jestem najedzony! Jeszcze przez godzinę będę najedzony!
3,98 m.
Nie będę jadł ślimaka. Chociażby nawet miało to zależeć decyzja zęby czy ślimok, że jak zjem, to będzie tego, to już bym wolał nie mieć zębów.
Nigdy nie zjem ślimaka, ale za to napiję się wody z gównem i cholerą. Ej kurwa, zjadłem tego kebaba, jadę po drugiego, nie będę czekał do nocy.
Czemu taki tytuł? Bo jebać Random Bruce'a. Nie ma dramy z Bruce'em, ale jeżeli ktoś kozaczy, że komuś wpierdoli, to go jebać. A jak kozaczy, że wpierdoli dla Cinkrofa, czyli mojemu koledze, to podwójnie go jebać. Więc no, Random
Dzień dobry.
Hejka.
Bruce, jak kiedyś spotkamy pana
Witaj, zbóju.
Elo.
Random Bruce'a, zresztą już dawno powinien go ktoś spotkać i powiedzieć mu, znaczy on wie chyba, że jest zjebem, powinien wiedzieć.
Powiedzieć czy nie? Powiedzieć czy nie?
Nie hamuj się.
Dobra, słuchaj, coś się nabrałeś sterydów, to nie znaczy, że możesz grozić dla Olka, który ma problemy psychiczne. Pamiętaj, że pistolet jest tańszy niż kurwa roczna kuracja sterydowa, zamknij p***ę, nie?
Kasix oficjalnie zakończyła współpracę ze stroną
<laughs> Biedna Kasia.
od szemranych lootboxów z grami.
Pozdrawiam Konopskiego. Firma po usunięciu losowych kluczy wprowadziła inny produkt, czyli tak zwane fragmenty.
To ponoć właśnie jest powodem, dlaczego postanowiła zakończyć z nimi współpracę.
Logika tych fragmentów wydaje mi się być jeszcze gorsza
W ogóle Kasik sobie zajebiste auto kupiła. Kupiła sobie piątkę fajną, taką piękną.
niż te losowe klucze, tak szczerze powiedziawszy.
Według Kasi to wzięła ich nawet na wychowawczą rozmowę, pytając, dlaczego takie coś wprowadzili bez konsultacji z nią.
Na co odpowiedzieli, że nie widzieli takiej potrzeby,
A gdy wytłumaczyli jej, czym dokładnie owe fragmenty są, uznała, że jest na tyle źle, że nie ma zamiaru dalej brać udziału w tym cyrku i wycofuje się ze współpracy.
więc uznałam, że w trybie natychmiastowym kończę tą współpracę.
Ale Kasia uważa, że to nie ona trzyma tę łopatę, która kopie pod nią dołki.
Potrzebujesz PR-owca, bo sama pod sobą dołki kopiesz chwilami, ale Mette, nie zgodzę się z tym.
Almettę ma chłopnika, ale fajny.
Uważam, że naprawdę nie powiedziałam nic złego w ostatnich dniach. Że są kopane pode mnie dołki, ale to nie ja trzymam łopatę.
Sugerując, jak gdyby każdy się na nią uwziął, oczywiście ze mną na czele.
Znaczy nie, że każdy się na nią uwziął, no ale trochę racji Konopski ma, no bo ty żeś się do niej przypierdolił w sumie o damski chuj, to jest afera jak o chuj co. No i każdy też się do niej przyczepił o to samo, tylko ze względu na to, że tak jeba po tych skrzynkach, a każdy streamer ma skrzynki, no więc każdy jakby mówi, o ta rura jebana, co się przypierdalała do mojego głównego źródła dochodów, kurwa, też odjebała, ale jej dopierdolę, nie?
Konop na pewno dobrze to zrozumie. Tak. Pozdrawiam Konop.
I tylko dlatego się do niej czepiają. Ona jest całkiem miła, nie? No wiadomo, nam pierdoli głupoty, pierdoliła o tych skrzynkach, ale przestała, no, bo ma nauczkę.
Ja ciebie również pozdrawiam, Katarzyna.
Idę się odlać.
Mam nadzieję, że zacznie ci się układać. Jak zwykle nic personalnego, props, że kopnęłaś to K4G w dupę. Osoba z taką pozycją jak ty może dyktować warunki we współpracach i nie musi świecić twarzą na szemranych stronach. Jeżeli chcecie wejść w świat inwestowania świadomie, to partner tego kanału, akcja Hasana Pikera, o której rozmawialiśmy w ostatnim odcinku, zrobiła się jeszcze gorsza. Ludzie wyciągają kolejne klipy z udziałem streamera i jego psa Kai. Niektóre są nowsze, niektóre są nieco starsze, ale wszystkie potwierdzają tezę: Hasan stosuje elektryczne obroże i nigdy nie powinien mieć pod opieką żywej
Na jednym z filmów Asmongolcy Survey, który pokazuje, że pies Hasana nie ruszy z miejsca przez blisko 5 godzin, to jest nie jest normalne, człowiek jest nienormalny. No i kolejny, kurwa. Wiecie, że ja czasami jak zaczynam, siadam sobie do kompa, jak wstanę, to biorę sobie fajterka tu na nogi, po prostu, kładę nogi na kompa, tak że siedzę jak teraz i on też potrafi parę godzin sobie spać u mnie na nogach. Wow. No tylko tu jest różnica.
A jak chce pójść sobie gdzieś, to sobie idzie?
No to pokazuje mi, wychyla głowę i go zrzucam.
I pozwalasz mu pójść, tak? Jak twój pies chce sobie pójść, to pozwalasz mu sobie pójść.
Słuchaj. Nie. Słuchaj.
<laughs> Nie pozwalasz mu?
Nie, nie pozwalam! Nie pozwalam!
Nie pozwalasz?
Wyciągam wtedy pistolet na kulki i do niego napierdalam. A tak naprawdę pozwalam, no.
A.
Pozwalam, no.
No, a Hasan swojego razi prądem.
No bo z tego co wiem.
No ale to on raz to chyba zrobił tylko, no on cały czas
Ej chuj. Szota
Nie, on to cały czas robi,
streamuje.
robię, kurwa.
kurwa. Ten pies się boi wstać.
Szota robię i do pety.
Nie, poczekajcie, poczekajcie, bo idziemy w złą stronę. Słuchajcie, ja odpowiadam tylko na ten komentarz. Ten Bryty to a Hasan to też tak szczerze, no bo po co?
A ja ci wpierdolę kulkę w łeb i też się nie ruszysz przez parę godzin i co?
Ale no...
I jak ktoś napisze taki komentarz, to co? Będą go ludzie bronić, tak? No ale przecież Japczan leżał, kurwa, martwy.
Ale po 5 godzinach się nie ruszy wtedy.
Czekaj, co?
Nie ruszał się, nie ruszał się. No, pies się nie rusza dlatego, nie dlatego, że śpi czy chilluje, tylko dlatego, że się boi ruszyć, rozumiesz? Bo nie chce zostać porażony prądem.
No ale k***a, to on tak nie napisał. Jak on by to tak...
No ale to się możesz, kurwa, domyślić z kontekstu.
Nie mogę się domyślić z kontekstu, k***a, bo w internecie są takie komentarze z***ne i ludzie tak pierdolą, że właśnie nie można.
Ty jesteś zjebany, kurwa.
Czy tego się nie używa, żeby psa wytresować szybko? Chyba takie jak on ma smycz, ten Hasan, to chyba nie. Bo nawet ja kupowałem kiedyś na odcinek te obroże, no to jakby my mieliśmy to założone, no to jak się tym poraziłeś, to tak taki dawało taki, jakbyś pstryczka dostał, wiesz, że czujesz coś, ale że to nie jest taki ból. A ten pies Hasana to człowieku jakby mu ktoś kopa zapiszczał, nie? Więc wydaje mi się, że może obroże elektryczne są do jakiejś tam nauki zwierzęcia spoko, jeżeli są takie lekkie, które dają tylko jakiś tam impulsik, ale no te, co ma ten Hasan, to jakieś ciężkie, ciężkie, mocne są, za mocne dla tego psa.
To jest argument tego samego rzędu, że kobietę można bić, ale lekko, żeby pokorę przywrócić. To na tym samym poziomie jest argument. Że o, psa można kopnąć prądem, ale nie za mocno. Co ty gadasz?
No, ale przecież ja tak nie powiedziałem.
Tak powiedziałeś, że może obroże są ok, jeśli nie rażą za mocno.
Ja... Nie!
Tak powiedziałeś. Ty jesteś chory psychicznie.
No i popatrz.
Ty wygląda.
Obroże elektryczne mogą być skutecznym narzędziem w szkoleniu psa, jeśli są stosowane odpowiedzialnie i z umiarem. No i o to mi chodziło, no jeżeli to ma jakiś sens, no nie wiem, ja tego nie korzystam, no ale staram się to zrozumieć.
Jeszcze przegląd od AI, nie? Dobra, idź tam sobie jeszcze obrazki w AI generuj, nie?
Ale istnieją też znaczące kontrowersje i potencjalne negatywne skutki, widzisz? Istnieją też.
I temu jeszcze.
Przeciwnicy podkreślają ryzyka związane z negatywnymi skutkami psychicznymi, takimi jak stres. No czyli są jakieś tam dwa obozy, no o co ci chodzi?
No tak, są obozy takie, które mówią, żeby kopać psa prądem i nie.
To jednakowo ruch
<laughs> To jest niezły argument.
Ja tylko powiedziałem, że miałem to obrożę na odcinku,
No powiedziałeś. Ja słyszałem, co powiedziałeś.
i że nie było to odczuwalne, to kopnięcie prądem z tej obroży, no.
Czyli ta lekka jest okej, tak?
Nie wiem, czy jest okej lekka, k***a, nie korzystam z takich rzeczy. Mój pies ma lepiej je niż ty.
<laughs> A teraz przed chwilą jeszcze wiedziałeś, a teraz już nie wiesz, tak?
Lepiej je niż ty, mój pies, k***a, i ma lepsze, wszystko ma i lepiej je niż ja,
A co się przypierdalasz do tego, co ja jem?
No.
Ja jem bardzo dobrze.
No i na pewno nie lepiej jak mój pies, kurwa.
Tak, twój pies.
No a co ty się przypierdalasz do mojej obroży z odcinka, kurwa? Którą użyłem, żeby Lukiego prądem porazić.
Nie przypierdalam się do obroży, tylko przypierdalam się do tego, że bronisz gościa, który kopie swojego psa prądem.
Ale ja go nie bronię! Gdzie ja go obroniłem?
Bronisz go, bronisz.
A ja mówię, że to nie jest...
Posłuchaj, jak głośniej mówisz, to nie znaczy, że masz więcej racji, nie?
No ale bo mi przerywasz cały czas.
Ja ci nie przerywam, absolutnie ci nie przerywam.
No cały czas mi przerywasz, nie mogę jednego...
Nie, nieprawda.
No i teraz nawet mi przerywasz, no! Cały czas mi przerywasz.
No bo teraz to ty mi przerwałeś.
W czym ja ci przerwałem, jak ty żeś zaczął <laughs> Nie, no teraz spalaj.
Dobrze, to się wypowiedz, proszę bardzo.
ta sama emocja,
Nie bronię go, ale dałem tylko ciekawostkę, że korzystałem... O, powiem tak, nie bronię go, ale dałem ciekawostkę, że sam korzystałem z takiej obroży, żeby porazić Lukiego prądem na odcinku na YouTubie i nic mu się nie stało, ale wiem, że Luki to nie jest pies, ale chodzi o to, że sam byłem też porażony tą obrożą i ledwo to jest niewyczuwalne dla mnie. A on ma jakąś obrożę, że jego pies aż podskakuje. To powiedziałem. Ja ani go nie bronię, ani go nie bronię, ani go nie atakuję. W sensie uważam, że no ta jego jest pojebana, nie wiem jak on ma. No widziałem jak on ma z tymi prętami, no. Ja tylko mówię, że miałem kiedyś taki produkt do odcinka i no wiem jak funkcjonuje.
ta sama reakcja.
Czyli dalej brniesz w to samo.
Powiedziałeś, że ta obroża, którą kupiłeś, lekko cię kopnęła, czyli wniosek z tego jest taki, że zgadzasz się na wykorzystywanie takich obroży, tak?
Tak, zgadzam się na wykorzystywanie takich obroży, żeby porazić kolegę.
Dobra. I na tym zakończmy.
Nie, nie, no i widzisz, znowu mi przerywasz. Zgadzam się na wykorzystywanie takich obroży, żeby porazić kolegę na YouTubie na odcinku.
To się nazywa obroża dla psa, czy obroża dla kolegi na odcinek?
To była obroża dla psa, którą użyłem, żeby porazić Lukiego na odcinku i siebie.
Aha, no właśnie.
To już możemy teraz zakończyć,
Służy mu po prostu jako...
czy dalej źle mówię? Czy muszę jednak powiedzieć, że nie wolno?
A ja uważam, że nie powinien był kopać psa prądem, nawet gdyby nie podskoczył.
Okej, ciekawa opinia.
No jest coś takiego jak psia depresja. No chyba, że ludzkiej nie ma.
Nie widzę.
O kurczę.
O kurczę, o kurczę, o kurczę, ale wjechałeś teraz.
O kurczę. Ale...
W to już się nie wmieszam. Możliwe, że jest, <laughs> ale nie zajmuję stanowiska w tej sprawie. Podasz markę tej obroży, co Lukiego raziłeś, bo chcę kupić dla psa. To nie kupuj, to ja ci wyślę, ja mam 4 sztuki.
Nie obchodzi go to, czy Kaja zostanie ugryziona, a wręcz bawi go, gdy pies się boi.
I don't know if putting them in a confined space like this together is a good idea, but
Dobra, lepiej może pomińmy.
very quickly she will most likely recognize, she will very,
Co? Po co kojec w domu mieć dla psa?
very quickly learn that that's probably a mistake, because if she keeps pushing Fiona, Fiona is going to bite.
Żeby się gryźli.
Oh, there we go. Good job, Fiona. You fuck tell her.
Ty, co kurwa?
Kaya is really funny when she's scared.
Dobra, ten gościu to jest nie do obrony.
Fiona snaps at her.
Ty, on jest przyjebany.
She'll just go, ah, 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 and like run away. <laughs> Run away like a fucking goofball crying. It's the funniest thing on the fucking planet.
Przekuwam nos nowemu bykowi przy pomocy bagnetu? <laughs> To kurwa, a propos maltretacji zwierząt.
To chyba nie boli go. O kurwa, jednak chyba boli.
O kurwa, dobra, nie oglądam tego. No w sensie <laughs> ja nie krytykuję, ja się nie wypowiadam, ale nie mogę na to patrzeć, bo mnie serce boli.
Muszę zakolcować byka. To znaczy założyć stałe kółka do nosa. Mam bagnet z karabinu rosyjskiego, z tak zwanego KB. Lat ma więcej niż ja. Ja go znalazłem jeszcze w dzieciństwie. Ile miałem lat?
Już nie ma czymś lepszym, tylko jakimś kurwa ujebanym tym. No i co
60 lat, tak.
Czyli tresura.
powiesz, Moku?
Później osadziłem.
Moku?
No co powiem, no Nie powinien chyba czegoś takiego robić, nie?
Aha, nie powinien tylko, okej, dobra. Czyli nie powinniście dla psa nosa bagnetem rozten. Ale wiecie, nie powinniście. Ale jak trzeba, to zróbcie to, no nie? Nie, tylko nie powinniście.
Czy ja nie wiem, czy trzeba, no chyba nie trzeba, nie?
No. Aha, czyli nie zabiera stanowiska w tej sprawie, bo nie do końca wiesz, tak? Jest! Mamy go! Kurwa! Jest! Szybka zemsta, kurwa, w tym samym odcinku, kurwa.
Tak, jak się nie znam, to się nie wypowiadam.
Jest! Yeah! Kurwa. O! Dobra, ale już nie oglądam tego dalej, Moku, dobra, bo mnie to obrzydza. <laughs> Nie, ja p***le. Ale ludzie tam piszą w komentarzach, tak jakby ten dziadek dobrze robił, ale nie chcę tego oglądać, bo to jakieś takie... Ale słonie to chyba mają w***ne, nie? Jakbyś słonia zapytał, co sądzi o rażeniu psa prądem, on powiedział, że nie ma zdania. Ma taką minę, jakby miał w***ne wszystko. Jakbym mógł mieć trąbę słonia, to chyba bym chciał mieć trąbę słonia. Bym sobie miał tak jakby trzecią rękę. Ty, ale nosorożce są fajne. Mają dziwne stopy. O
Jak on śmiesznie wygląda od boku.
Jaka prezencja.
Zajebisty. On ma też taki pancerz tu, widzisz? Jak ja na brzuchu, o tu.
<laughs> To są fałdy.
Nie, to jest pancerz, debilu.
To fałdy.
It's widely understood that men often have physical advantages over women due to differences in size, strength, and biology.
O kurwa, Murzyn wielki.
However, this reality is increasingly questioned.
Jakie czary rzuca.
Hey babe, you want to see what I learned in defense class today?
No.
Why not? You
You ready?
Whatever.
<laughs> To będzie Węgier.
Zajebie liścia.
<laughs>
Just walk around slapping guys
O człowieku, jak ma siedzisko, co to jest?
without any consequence.
Nie, genetyka raczej.
Biel.
Co na
Minutes later.
Jaka emotka, kurwa.
Kurwa, jakiś puchnięty ryj.
What do you mean by that?
Co to jest?
Oh, bastard.
Ty, dwie baby na patrolu.
Tego nie powinno być w policji.
Nie no, powinny być, zależy, jak się je prądem razi.
This woman thinks it's okay to go all out on a sparring session with a guy and got some tough reality check.
<laughs> To trochę za mocno. Ale.
Ty, co jest?
Don't touch me. 3, 4, snatch.
Men and women are equal. Yeah, that's right. Anything a man Better.
To będzie mocne.
All right, cool. Equal lefts, equal rights. How dare you? This equality. Hold on, hold on. Don't run, don't run. Lay down. <laughs> I'm pressing charges. Ever put your hands on a woman?
Pierdolę, nie, to jest
Men should never hit women. Identify as a woman.
O kurwa, ale je ładuje.
Czemu tego fejmu?
O, wow!
Tampons at your ass. Come on. Girl power. Get your ass up. Oh yeah. Come here, hold still. <laughs> Missed me. Didn't your mom teach you not to hit girls? Hiya. She taught me self-defense. Get your ass back in the kitchen. That's it. <laughs> I quit. Girl, don't leave me with this woman beater. No. Help. Oh. Okay, I quit. I quit. All right. That enough? Never. You sure? You going to jail.
Erase that.
Lady, are you crazy? Whoa, whoa, lady. Hey, lady, you're crazy. Lady. Lady. Fucking move. Fucking no, you can't hit me. Yeah, call him. You hit me. I got you on camera hitting me.
A radio host invited several women to a boxing match at the chance to beat up a man for free concert tickets. And it ended badly for them.
You're the one swerving. I was just following you.
Czy one w siedmiu na niego po kolei, tak?
That ain't bad enough. He's even a cheap shot artist. Using headbutts.
O kur... Chłop się nie p***olił.
And body slams to beat 'em up.
To chłop, ta typiara większa od niego, no.
This guy's such He wails on women even after they're knocked down.
Jakiego skina ma w ogóle.
Do you think there are professional men out there that you could beat in a boxing match?
Absolutely.
Really?
I'm a two-time Olympic gold medalist, undisputed champion. They always say, oh, you know, a woman can't beat a man.
Widzowie, wy byście ją. Dobra, koniec tematu.
I spar with men. I drop men. I bust men nose. I beat men up all the time. I beat men up all the time.
3 days later.
He's a $7 million bull rider.
O kurwa! A. Ty, a to jest p***ne. I czemu ci ludzie kurwa takie coś robią?
On się nawet nie rusza
Wszystko dla pieniędzy.
Ale jeszcze kobiety wpuścili, przy kobiety są upośledzone, że chodzi o takie rzeczy. Ona nawet nie robiła uniku, ona chciała po prostu z tym byczkiem na rogi.
W końcu.
Ktoś lubi kurwa Messiego, to i dzieci też lubi. Jezu, czemu te wszystkie gry to jakieś kurwa dla... Wy chcecie dla dzieci upośledzonych? No co to kurwa jest za gra, kurwa? A nie, to jest fajne.
To przecież to jest ta gra, w którą <laughs> miałeś grać.
To jest fajne jednak. No ale nie, bo mi się rozchodzi o to, o jedną rzecz, że kurwa, dlaczego same takie gry?
Dzisiaj premiera była. Czy tam wczoraj.
Ja bym sobie pograł jakąś strategiczną albo coś. Dobra, dawaj na tego BF-a, kurwa. Nie, ale lataj tak, żebym mógł cokolwiek namierzyć.
No kurwa, przecież czołg jest przed nami.
No weź, no odwróć mi na ten czołg. <laughs> Mam nadzieję, że patrzysz.
Czołg przed nami, czołg przed nami, czołg, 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 czołg. Rakietson, Michael. Na kurwa. Dawaj, dawaj. Teraz jakieś gówno małe. Na kurwa.
To jest pelotka. Na niego.
Dobra.
Kurwa, że ja jeszcze muszę... Kurwa!
10.
Kurwa mać. Jeszcze Pana Boga będziesz kurwa do porządku wprowadzał.
Dobra. F-16 leży. Co sądzicie o dramie Bruce ten? To jest chyba pierwsza z Cinkrofem, chyba pierwsza drama, gdzie Bruce ma rację.
Git, bo akurat patrzyłem w drugą stronę, czy nic nie jedzie. Ej, namierza. Ej, czołg.
No, nie zdążyłem, sorry. Nie! Czołki czterech typa, człowieku!
No, no.
Na hita nas wyjechali. Czekaj, czekaj, ja to robię, jestem w edicie.
Ale co ty robisz? Nie trafisz. A dobra, tu jest namierzające, może trafisz. Dawaj, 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 dawaj. Aj, <laughs> kurwa.
No dobra, ale bez przesady, co no że tego uniknąć.
No kurwa, ty na autopilocie mi w ścianę wleciało. O co tu chodzi? No to zajebiście.
Po głowie się drapałem i dostałem z komina, człowieku, no. Dobra, starczy mi. Dziękuję, widzowie, za streamka, będę kończył.